I siemaneczko w kolejnym wideo vlogu. Dzisiaj mamy już kolejny dzień. Jak żeście sobie widzieli, że żeśmy byli na działce, była koszona. Dzisiaj może się uda, resztę będzie skoszone. Ale nie o tym chciałem. Dzisiaj jedziemy sobie do Piotrkowa Trybunalskiego, do starosta, do starostwa, tak, do starostwa, yy, do Wydziału Budownictwa, chyba jak się nie mylę. I co, jedziemy tam po prostu zgłosić naszą budowę, czyli robimy zgłoszenie. Yy, jak mi się coś tam uda, no to nagram, chociaż no nie obiecuję, bo wiadomo, że w urzędach nagrywanie i tak dalej, i tak dalej. Ale to, co będę tam miał, no to coś tam wam może mi się uda pokazać. Yy, idziemy zgłosić budynek, bo do czasu, zanim, jak to się mówi, wbijemy pierwszą łopatę, zaczniemy robić, no to musimy mieć zgłoszony budynek i dwadzieścia jeden dni musimy naczekać na decyzję, yy, że na przykład, nie wiem, nie można stawiać, bo coś tam przyślą, tak?
Za pięćset metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Powiedzmy pismo, że nie, nie można stawiać. Ale po wstępnych informacjach i ustaleniach taką zgodę mamy, tylko teraz po prostu musi to wpłynąć jakby oficjalne pismo. Yy, od razu będziemy tak, od razu będziemy zgłaszać dwa budynki. Yy, one nie będą obok siebie, tylko to powiedzmy oddalone od siebie będzie o siedem metrów, więc yy, nie będzie tam raczej żadnych, yy, jak to się mówi, yy, że coś tam będzie kolidowało, albo niezgoda będzie czy coś w dokumentach.
Za czterysta metrów skręć w lewo na rozwidleniu.
Więc od razu sobie składamy dwa dokumenty. Dlaczego dwa? Dlatego, że jeden budynek to będzie budynkiem yy, domek letniskowy, tak zwany, a drugi budynek będzie to nazwane budynkiem gospodarczym. Tak, drugi budynek będzie to budynek gospodarczy. Dlatego, że yy, wiecie, to jest trzydzieści pięć metrów, plus góra trzydzieści, to jakieś sześćdziesiąt, powiedzmy sześćdziesiąt pięć metrów, no bo odchodzi na tą klatkę schodową, teoretycznie siedemdziesiąt metrów, tak?
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Ale będzie to też domek letniskowy z antresolą, Więc y, antresola musi być o mniejszej powierzchni niż to, co jest y, na dole. Tak jest w dokumentach i tak jest w przepisach. Y, co wam jeszcze tutaj takiego ciekawego powiedzieć? Y, no będą dwa budynki, drugi to budynek, budynek będzie gospodarczy, czyli też z antresolą, czyli jakiś na przykład, no na narzędzia i tak dalej. U góry może jakiś zrobimy tam sobie taką, powiedzmy, że garderobę czy coś w tym stylu, na zasadzie y, tam będziemy sobie ciuchy trzymać zimowe, letnie w domu, a przyjdzie zima, to już sobie zamienimy letnie do tego, a zimowe do środka, tak? Taki przynajmniej mamy sobie plan. Yy, dobra, co by jeszcze tutaj wam takiego ciekawego powiedzieć? Yy, hmm. Pójdziemy jeszcze do urzędu gminy. Yy, pójdziemy też załatwiać wodę, jak się nam uda, żeby podłączyć na działkę. No i co? Coś będzie ciekawego, to wam pokażę. Także jedziemy. No i co? Jak widzicie, jesteśmy już pod starostwem. Idziemy załatwić dokumenty.
I siemaneczko w kolejnym wideowlogu. Jak już żeście sobie widzieli na ostatnich wideowlogach, był geodeta, pozaznaczał nam słupki, odnowił nam granice. Dodatkowo jeszcze nam wyznaczył, że tak powiem, dodatkowe słupki, w tym sensie, jak już wam wcześniej wspominałem, było pięćdziesiąt na sześćdziesiąt jest działka, nie licząc oczywiście tej drogi. Więc na takim odcinku pięćdziesiąt, pięćdziesiąt metrów lub sześćdziesiąt metrów rozciągnąć sznurek, no to wiadomo, że tak trochę, jak to się mówi, mogłoby być to różnie, prawda? A jak już był geodeta, to go poprosiłem, żeby mi dobił jeszcze parę słupków, więc dobił. Także zaczynamy przygotowania do budowy. Dzisiaj jeszcze jedziemy sobie, musimy dokosić, bo niestety wtedy, jak żeście widzieli na ostatnim filmie, tam mi kosił tym traktorem, ale już było wieczorem, nie dokosił wszystkiego. Minął już prawie tydzień, ponad w sumie tydzień już to minęło od tego koszenia, więc nie mogę się doprosić, <laughs> żeby mi dokosił resztę. Więc co, kupiliśmy kosiarkę, nówka, sztuka z firmy Stiga. Nie, Rival, przepraszam, Rival, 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 jakoś tak. Niby czeskiej firmy, z napędem. sto dziewięćdziesiąt sześć silnik centymetrów.
Yy, I co, chyba dziewięć koni, jak się nie mylę. Chyba tak. Yy, gdzieś tam wam tutaj wrzucę, albo w opis wam wrzucę, wrzucę filmu link do aukcji, także zobaczymy, jak się będzie to nam sprawować. Yy, do tego co? Czyli tak, kosimy. Yy, będziemy betonować słupki, czyli ogrodzenie będziemy robić. No i co, będziemy się brać za robotę yy, w domu. Dlatego na razie robimy takie rzeczy typu ogrodzenie, koszenie, dlatego że jeszcze musimy się wstrzymać z budową. Czyli do dwudziestego pierwszego października dopiero możemy, jak to się mówi, wkopać łopatę, tak? No niestety dzisiaj mamy, yy, dzisiaj mamy już wam, yy, co my tam mamy, jak to się mówi? Dzisiaj mamy, o, muszę wam powiedzieć to, jaki dzisiaj mamy dzień. Ogólnie dzisiaj dzień mamy wtorek, szesnasty, szósty październik, szósty październik, mm, czyli mamy jeszcze dwadzieścia, nie, coś pomyliłem. W przyszłym tygodniu chyba. Dobra, nieważne. No w każdym razie jeszcze musimy, nie minęło nam te dwadzieścia jeden dni od daty zgłoszenia, tak? dwadzieścia jeden dni, yy, siedem dni dopiero nam minęło. O właśnie, tydzień temu, tydzień temu we wtorek właśnie zgłosiłem yy, budynek, tak? Czyli minęło nam siedem dni. A tak ogólnie na marginesie chciałbym was serdecznie podziękować wam wszystkim, widzom, że oglądacie, bo widzę po, yy, jak to się mówi, po filmie ostatnim i przedostatnim, przede wszystkim tym pierwszym, budowa domu, że jesteście chętni do oglądania tego i dziękuję też za subskrypcję. Oczywiście jest to moja motywacja do działania dalszego i oczywiście do nagrywania. Yy, także jeszcze raz serdecznie wam za to dziękuję. No i co? Yy, my do działeczki już się prawie zbliżamy. Yy, także dzisiaj będzie temat kosiarki. Tak, kosiarki na działce. Wiem, że trochę odbiega to od budowy domu, no ale coś tam trzeba robić. A przy okazji sobie sprawdzimy, zobaczymy, jak kosiarka daje radę i, i czy jest po prostu warta tych pieniędzy, prawda? No, dobra, to widzimy się na działce. No i co? Jak widzicie, jest to marka Rival, sto dziewięćdziesiąt sześć centymetrów silnik, pięćdziesiąt jeden szerokość koszenia. No. Dobra, zalewamy paliwkiem. Sorry, trochę za bałagan. Jeszcze agregacik mamy. I co? Palimy. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Może być to trochę mało ciekawy dzisiejszy odcinek. No ale coś trzeba robić, prawda? U, przylało nam się.
No i dobra, zbiorniczek mamy cały, pełen, że tak powiem. Dobra, powiem wam tak, kosiarka daje radę. Można to ogarnąć. Taki temacik. Warte. Trochę problem z uruchomieniem jest, ale może to chwilowe jakieś tam usterki. Dobra, jedziemy na timelapsa. Jedziemy z ogniem. Co? Jak żeście widzieli sobie na <clears throat> filmach, timelapsie, kosiarka ogólnie sprawuje się ok, dała radę. Oczywiście jak widzicie za oknem już jest ciemno. Pół pola można powiedzieć, że skosiłem. Resztę pół już następnym innym razem. Oczywiście, no już może nie będę was nagrywał, znaczy was, siebie nie będę nagrywał jak koszę, no bo to wiadomo, trochę jest bez sensu. Będzie coś ciekawego, to nagramy. Ale ogólnie kosiarkę polecam. Sprawuje się, daje radę. Jak widzicie, przy takich dużych chaszczach, chaszczach, dużej trawie, to lepiej sobie wyjąć tą boczny wyrzut i lepiej niech sobie wylatuje z tyłu całkowicie, o wiele lepiej to wszystko idzie. Dobra, ja już wracam. Koniec na dzisiaj.
I co? Do następnego. Trzymajcie się, cześć i pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, łapki w górę i komentowaniu. Oczywiście każdy, jak to się mówi, komentarz pozytywny, negatywny, wyciągam z tego wnioski. Do tego też każda subskrypcja, kliknięcie w dzwoneczek przede wszystkim, no i większa liczba widzów motywuje mnie po prostu do działania. Dobra, żeby nie przedłużać, żeby znowu nie było za dużo gadania, także trzymajcie się, cześć, nara. I siemaneczko w kolejnym dniu, w kolejnym wideowlogu. Dzisiaj, e, dzisiaj, dzisiaj znowu jedziemy sobie na działeczkę, tak? Ale do tego będziemy robić takie, jak to się mówi, próbne odwierty. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Mamy taki, w każdym razie, mamy taki świder do ziemi, gdzie będziemy stawiać ogrodzenie. Postanowiłem zakupić taki świder z tego względu, że nam się on i tak przyda później nawet czy jakieś drzewko posadzić czy coś, to zawsze no trochę łatwiej, nie? Ale na razie to z myślą kupiłem do ogrodzenia, tak? No i przy okazji sobie zrobię, odwiercimy sobie taki zwany odwiert. Zobaczymy, jak tam ziemia, gleba jest, tam gdzie ma być domek, gdzie będziemy sobie kopać, nie? A przy okazji ma przyjechać nam też piach. Zamówiliśmy dwadzieścia sześć ton, dwadzieścia sześć chyba, jak się nie mylę, piachu. I cena takiego piachu razem z transportem to wychodzi pięćset pięćdziesiąt złotych. Powiem wam dokładnie, jak już zapłacę, bo to była taka tele-, cena um-, przez telefon powiedziana, a może jeszcze coś tam się utarguje. Zawsze to parę groszy by zostało. Dobra, żeby znowu wam to nie zanudzać was, to widzimy się na działce. Zobaczcie, ciężaróweczka sobie wjeżdża po naszym polu. Ładnie jedzie, nie zapada się. Dobry znak. Niech nam drogę już ubija. I co? Niech nam kipuje. dwadzieścia pięć ton ląduje nam na działce.
Elegancko. No i co? Jak żeście widzieli, pan dał radę, piasek nam wysypał. Nie dwadzieścia sześć ton, tylko dwadzieścia ton. dwadzieścia ton piasku yy, i razem z transportem pięćset pięćdziesiąt złotych. Także do murowania takie rzeczy to nam spokojnie to wystarczy. Dobra, jedziemy, wjeżdżamy autkiem, bierzemy się za świder, ewentualnie za koszenie. Zobaczymy. No i co, jak widzicie, fajnie się nawet tym kopie. Teraz wam pokażę. O. Także dołki można tym kopać. Polecamy. Tak. Świder, fajna sprawa. Dobra, bierzemy kosiareczkę i jedziemy.